W tym zadaniu mamy naszkicować wykres funkcji, który będzie spełniał pewne warunki. Ale żeby do nich dojść, musimy na początek naszkicować wykres funkcji f od x bez żadnych dodatkowych warunków, czyli taki piękny wykresik naszkicujemy. W tym celu, żeby otrzymać taki wykres, musimy znaleźć co najmniej dwa punkty, które należą do tego wykresu i przez które to punkty poprowadzimy wykres. Więc ja sobie zapiszę wzór funkcji f od x. To jest przepis, według którego będziemy generowali punkty należące do wykresu funkcji. I teraz wymyślmy sobie dowolną liczbę, którą wstawimy do wzoru funkcji w miejsce x. Ale przemyślmy ten wybór, bo od niego będzie zależało, czy na mniejszym układzie współrzędnych uda Ci się ten punkt zaznaczyć. Jeżeli na przykład tutaj wpiszesz w miejsce x liczbę 15, no to na pewno takiego punktu nie zaznaczysz w małym układzie współrzędnych. Ale jeżeli wpiszę sobie, załóżmy, jedynkę, no to podstawiając do wzoru funkcji otrzymam wartość równą 2. Czyli będę zaznaczał w układzie współrzędnych punkt o współrzędnych 1, 2. Proszę bardzo, to jest ten punkt. Następnie w miejsce x do wzoru funkcji podstawię na przykład trójkę i otrzymam działanie postaci minus 3 dodać 3 to się równa 0. Więc punkt ma współrzędne 3, 0. I to jest ten punkt. Przez te dwa punkty poprowadź prostą, takiej długości jak ci wyjdzie. I to jest pierwsza część zadania. W każdym kolejnym przykładzie będziemy zawsze rysowali ten sam wykres, ale w nowym układzie współrzędnych. I teraz, chcąc dokończyć to zadanie i narysować prawidłowo wykres funkcji f od x, musimy jeszcze uwzględnić dziedzinę tej funkcji, czyli zakres funkcji na osi x. Zobacz, to jest ten zakres od 0 do czwórki. Między tymi liniami należy zaznaczyć odpowiednią część wykresu. Więc to będzie tak, ten punkt i ten punkt na wykresie. Kółeczka są niezamalowane, ponieważ przedział jest obustronnie otwarty. Mamy te nawiasy okrągłe, prawda? Czyli przedział jest otwarty, to oznacza, że 0 oraz 4 o takich x-ach punkty nie należą do wykresu tej funkcji, ale wszystko to, co znajduje się pomiędzy tymi punktami, już należy do wykresu funkcji. O.
Tak wygląda wykres, zamalowany wykres funkcji f i jeszcze sobie podpiszemy, że chodzi tutaj o funkcję f. Gotowe.